Cześć, z tej strony Dominik Śliwiński i w tym filmie powiem Ci, jak założyć bloga i zarabiać na nim duże pieniądze i wyjaśnię to wszystko od początku do końca, krok po kroku. Pierwszy punkt, czyli pierwszy krok, który musisz wykonać, to zastanowić się, na jaki temat w ogóle chcesz pisać. Czyli musisz sobie wybrać niszę. Nisza to właśnie nic innego jak temat, w którym będziesz prowadził jakiegoś bloga. I teraz możliwości tutaj jest wiele. Dobrze, jeżeli to jest nisza, czyli temat, który Ty po prostu lubisz, na, w którym jesteś ekspertem, lub temat, który chcesz się nauczyć i chcesz być ekspertem, ponieważ pisząc bloga możesz się strasznie dużo nauczyć w danym temacie i mimo że nie jesteś ekspertem, zdobędziesz publiczność z tego powodu, że jeżeli ty będziesz popełniał jakieś błędy i ty będziesz o tym informował, będziesz pokazywał ten twój proces nauki, ludzie z tego są w stanie też czerpać wiele korzyści dla siebie, zobaczyć, co działa, co nie działa, jakich błędów nie popełniać i dzięki temu będą ciebie obserwować, więc nawet nie będąc ekspertem możesz prowadzić bloga w jakimś, w jakiejś niszy i w ogóle prowadzić bloga i na nim zarabiać, tak? Nawet nie będąc ekspertem. A kolejną sprawą jest, żeby sobie zobaczyć, jaka w ogóle jest konkurencja, jakie są blogi w tej niszy, co ty byś chciał, zobaczyć, co te blogi robią, o czym one piszą, jaka tam jest publiczność, ile osób to ogląda, ile osób się tym interesuje. Zobaczyć po prostu, jak dużo też zaindeksowanych jest stron w Google pod dane frazy kluczowe, zobaczyć dzięki temu, ponieważ, bo dzięki Google będziesz dostarczał ruch też na swoją stronę darmowy, jeżeli będziesz pisał odpowiednie artykuły. Dlatego też takie rzeczy są istotne, ale myślę, że te dwie cechy, ponieważ nawet jak jest spora konkurencja, to znaczy, że tam po prostu są też ludzie, tam są pieniądze, więc jeżeli ty będziesz prowadził regularnie oczywiście bloga, dodawał posty i dzielił się swoją wiedzą, to będziesz w stanie z czasem jakimś oczywiście zdobyć coraz tam większą popularność, bo ludzie mają tak, że jeżeli interesują się jakimś tematem, to czytają różne blogi tak naprawdę na dany ten sam temat, ponieważ z każdego można wyciągnąć różne rzeczy, więc to jest pierwsza rzecz, którą musisz zrobić. W dwóch punktach. Zastanów się, co, w czym jesteś ekspertem, co Cię interesuje, jaka jest Twoja pasja, ponieważ konieczne będzie dłuższe robienie tego przez jakiś czas na początku oczywiście, lub gdzie chcesz być ekspertem. I zrób research na ten temat dodatkowo. Drugim krokiem jest to, jaką platformę wybierzesz. Platform na rynku jest wiele. Blogger i wiele, wiele innych tak naprawdę platform do tworzenia swojego bloga, ale ja osobiście polecam Ci WordPressa z tego powodu, że na WordPressie będziesz mógł jednak w przyszłości zawsze rozbudować tego bloga, dodać różne funkcjonalności. Jest to też darmowa platforma, będziesz mógł po prostu w stanie się rozwijać, jak będziesz chciał z tej strony blogowej zrobić coś więcej. I ja nie będę powtarzał tutaj w tym filmie, jak konkretnie się zakłada takiego bloga na WordPressie, ponieważ to nagrałem w innym filmie.
I przyczepiam Ci tutaj do góry w karcie link do tego filmu, jeżeli chcesz sobie wejść, obejrzyj. Tam krok po kroku pokazuję, jak wybrać hosting, jaką wybrać domenę, jak to wszystko ustawić, żeby po prostu zrobić swoją ładną stronę internetową, swojego bloga na przykład. I obejrzyj sobie ten film, a tam wszystkiego krok po kroku się dowiesz. Trzecim krokiem po instalacji swojego bloga jest instalacja wtyczki Yoast się nazywa. Jest to darmowa wtyczka, która pozwoli Ci w sposób odpowiedni tworzyć takie posty, żeby one były dobrze zoptymalizowane właśnie pod wyszukiwarkę Google, która jest nadal pierwszą wyszukiwarką na świecie i to właśnie stamtąd będzie pochodził, częściowo oczywiście, bo są inne sposoby zdobywania ruchu na bloga, ale stamtąd w dużej mierze będzie właśnie ten ruch na Twojego bloga, będzie w większości praktycznie. Stamtąd będziesz miał po prostu ludzi, którzy będą zainteresowani tym danym tematem, o którym piszesz. Więc nie musisz być żadnym specjalistą od pozycjonowania, od S E O. Ważne, żebyś dobrze postępował według tych, tych rekomendacji, która da Ci ta wtyczka. Pod miejscem, pod Twoim po prostu wpisem będziesz miał informację, co musisz zrobić, żeby to było dobrze zrobione, dobrze napisany post i dobrze zoptymalizowana strona. I teraz tak, zanim zabierzesz się do pisania postu na bloga, to musisz jeszcze przeanalizować rynek i słowa kluczowe, jakie są w wyszukiwarkę wpisywane w Google i żeby stworzyć po prostu post pod daną frazę, której ludzie szukają. Jest do tego wiele narzędzi, po prostu podam je też w linkach pod tym filmem. Może być to darmowe narzędzie, jeżeli ma, używasz Google Ads, to tam jest planer słów kluczowych, tam są informacje, jak często ludzie wyszukują danej frazy. Naj, najbardziej można powiedzieć, bo yy, naj, najlepsze informacje, ponieważ są to informacje bezpośrednio od Google, z bazy Google, ale są też inne narzędzia, które pokażą Ci, jak trudno wypozycjonować się na daną frazę kluczową, ponieważ tamte narzędzie Google daje informacje bardziej dla reklamodawców pod słowa kluczowe, ale tam jest właściwa liczba wyszukań tych słów, a inne narzędzia analizują też, jak dobre są inne wpisy na, na innych blogach i dzięki temu też analizują, jak po prostu ciężkie jest wypozycjonowanie się na daną frazę kluczową. Dobrze, a więc załóżmy, że masz już swoje pierwsze słowo kluczowe, pod które będziesz pisać. I teraz po prostu musisz napisać wpis na swoim blogu. Według tych wskazań oczywiście, co ta wtyczka Yoast Ci rekomenduje, ale tak. Przede wszystkim musisz napisać wpis, który będzie wciągający dla osoby, która to czyta. Musisz zastanowić się, jak na początku możesz Stworzyć to i jak to się czyta, jak, jak stworzyć ten wpis, zrobić sobie listę, by on był wciągający. Wstęp, zakończenie, podsumowanie, środek, esencja. Na wstępie możesz napisać też, co, co w nim zawierasz, taką obietnicę złożyć czytającemu, czemu, czego się dowie z tego twojego wpisu. Później jest regularność pisania tych swoich wpisów, tak? Musisz sobie wyznaczyć, najlepiej jak będziesz dodawał wpisy o danej godzinie, w danym dniu, wtedy ludzie, którzy będą obserwować twojego bloga, z częstotliwością będą wchodzić właśnie na tego twojego bloga, ponieważ będą wiedzieli, że tam o tej godzinie publikujesz posty. Dobrze, żeby to był chociaż wpis minimum jeden na tydzień, chociaż zalecane oczywiście jest więcej, jeżeli masz więcej czasu. I teraz, jeżeli stworzysz taki jeden wpis, to później szukasz kolejne słowo kluczowe w twojej niszy, które, pod którą pasuje twoja nisza po prostu i piszesz na kolejny temat, oczywiście trzymając się głównego jednego nurtu tematu, o, o którym jest po prostu twój blog. Takie tematy będziesz mógł w przyszłości nisze rozszerzać o pochodne nisze, jeżeli będziesz już po prostu większy. Na początku najlepiej się skupić na konkretnym małym temacie, a też często dobrze zostać w takim małym temacie, ponieważ jeżeli ty będziesz zbierał tą grupę docelową, która jest zainteresowana konkretnym tematem, to łatwiej ci będzie zdobyć ewentualnych reklamodawców, czy stworzyć produkt i inne rzeczy, o czym będę jeszcze mówił później w tym filmie. Ok, a więc opublikowałem swój pierwszy post i co dalej? Na początku nie będzie ruchu na twojej stronie, ponieważ internet to jest jakby otchłań. Jeżeli nikt nie będzie wiedział, to nikt nie trafi na twoją stronę, więc co musisz teraz zrobić? Oczywiście dobrze mieć, za każdym razem jak opublikujesz ten taki post, to dobrze jest go po prostu zareklamować. I są teraz y, dwie sposoby, dwa sposoby. Oczywiście reklamę dzielimy na płatną i na darmową. Z płatnej to wiadomo, może być to ruch, za który zapłacisz, który przyjdzie na twoją stronę, żeby zdobyć tych pierwszych odwiedzających, załóżmy. I może być to reklama na Google, jakiś artykuł sponsorowany na innym blogu, który jest w podobnym temacie co twój, na YouTubie, tak naprawdę jakakolwiek forma reklamy. Oczywiście, żeby, żeby to zrobić dobrze i żeby na tym nie stracić, tylko w dłuższej perspektywie czasu zyskać, no to najlepiej zapisz się na mój newsletter, ja tam będę więcej mówił o tym, ponieważ no, trzeba to robić dobrze. Wszystkie linki są w opisie, tak jak mówiłem wcześniej. Kolejnym sposobem jest darmowa reklama. Jeżeli wypuścisz takiego posta, to musisz za darmo, za darmo możesz go zareklamować. Na przykład nie w sposób nachalny, wchodząc na grupy i tylko upubliczniając swój post, ponieważ jeżeli będą tam ludzie, którzy cię w ogóle nie znają, to możesz dostać na przykład bana na takiej grupie lub będzie mała szansa, że tak naprawdę ktoś tam wejdzie i będzie, zacznie czytać i być swoim stałym obserwatorem. Oczywiście ta szansa istnieje, ale w sposób taki, że jeżeli na przykład ktoś gdzieś szuka odpowiedzi na jakieś pytanie w internecie i to może być grupa na Facebooku, fora, na przykład jak jest takie Forum jak Quora, tam akurat po angielsku ludzie odpowiadają na pytania po prostu, które ludzie zadawają i później przesyłają na przykład na swojego bloga, mówiąc, że tam jest więcej informacji na ten temat i ty właśnie możesz z tego skorzystać. Szukać miejsc skupiających ludzi w danym temacie i odpowiadać na ich pytania rzetelnie i mówić o tym, że na swoim blogu masz więcej napisane na ten temat. W ten sposób za darmo możesz się powoli, powoli wypromowywać. Oczywiście to trwa, ale tym sposobem darmowym, bez ryzyka możesz to zrobić, więc za każdym razem, gdy jakiegoś posta opublikujesz, warto reklamować go, ale też te wszystkie stare posty, jeżeli będziesz miał więcej tych postów, możesz po prostu na więcej ilość pytań, gdzieś tam problemów odpowiadać. Zobaczyć też, o czym ludzie piszą, co ludzie zadają, jakie pytania i opisywać to na swoim blogu, później przesyłać tych ludzi w ten sposób na swojego bloga i budować swoją jakąś tam publiczność, którą później wykorzystasz, wykorzystać możesz do tego, żeby po prostu zarabiać. Dzięki takiej publiczności możesz po prostu zarabiać pieniądze, o czym już mówię Ci za chwilę. Ok, a więc przejdźmy do form zarabiania. Pierwszym sposobem na to jest podłączenie po prostu i najłatwiejszym podłączenie reklam z sieci partnerskiej, żeby wyświetlały Ci się reklamy gdzieś na Twojej stronie internetowej w panelach. Oczywiście na tym dużo nie zarobisz. Jedną z sieci najpopularniejszych jest po prostu Google AdSense, gdzie daje Ci reklamy, ponieważ do niej składają się osoby, które chcą coś reklamować i Ty jesteś osobą, gdzie dajesz miejsce na tą reklamę i, i od tego, tak jak podobnie jak na reklamach na YouTube, po prostu zarabiasz pieniądze, ale nie są to po prostu duże pieniądze i uważam, że nie warto to po prostu tego robić, ponieważ są lepsze sposoby, jak na przykład drugim sposobem jest marketing afiliacyjny, a nie warto dlatego, że może to denerwować niektórych Twoich odwiedzających, ale jak chcesz, możesz je podpiąć. Marketing afiliacyjny to jest po prostu współpraca z inną firmą, gdzie dostajesz jakieś wynagrodzenie za to, że polecisz pieniądze innej firmy, yy, polecisz produkt czy usługę innej firmy i ona w zamian za to podzieli się z Tobą zyskiem lub po prostu dostaniesz za określoną akcję już nawet zysk, yy, jakieś pieniądze. Jeżeli ten klient na, nawet nie kupi czasami usługi, co też nagrywałem w innym filmie i mówiłem o tym, są takie firmy, które za to płacą, gdzie klient nawet nie kupi usługi, a ty dostaniesz wynagrodzenie za to, że sprowadziłeś ją, wykonał gdzieś jakąś akcję. Tu ci wpis, przypinam też w karcie o marketingu afiliacyjnym, też wiele mówiłem, jak to działa dokładnie w innym filmie, to też linki wszystkie są w opisie, więc to jest drugi sposób, który ten pułap pieniędzy powinien dać Ci większy, jeżeli oczywiście dobrze to zrobisz w postach, możesz umieszczać linki właśnie do tych firm, jeżeli opisujesz coś, to też opisujesz na jakiś temat, ludzie szukają recenzji na przykład na jakieś tematy, więc w Twojej niszy są, jest wiele produktów i usług, które właśnie możesz polecać, a najlepszym sposobem jest A jeszcze zanim Ci powiem o tym najlepszym, to jest jeszcze sposób taki, że też firmy do Ciebie zaczną pisać, że chcą u Ciebie reklamę bezpośrednio i na takiej reklamie czy na jakimś wpisie sponsorowanym dla jakiejś firmy też możesz zarobić fajne pieniądze, a najlepszym sposobem to jest po prostu stworzenie swoich własnych produktów pod, pod potrzeby osób, które odwiedzają Twoją stronę, odwiedzają Twojego bloga. Więc zamiast promować produkty innych osób, możesz stworzyć swój produkt, no i wtedy zarobki znowu mogą poszybować jeszcze dalej. Oczywiście możesz ten proces przejść od początku do końca, ponieważ o, na tych wszystkich rzeczach możesz sobie po kolei zarabiać. Jeżeli widzisz, że jest popyt, jest, y, zarabiasz, to może wtedy warto właśnie pomyśleć o swoim produkcie, by stworzyć taki produkt i zarabiać jeszcze więcej, ponieważ to wszystko oczywiście kosztuje czas, a możesz do tego dojść po kolei tymi krokami, co Ci właśnie powiedziałem. A teraz zobacz, żeby dojść do tego wszystkiego, najlepiej sobie przygotuj taką listę i wypełniaj po kolei, zaznaczaj sobie, jakie kroki zrobiłeś. Oczywiście to możesz sobie rozpisać na więcej rzeczy. Ja to sobie taką listę przygotowałem, żeby stworzyć ten film dla Ciebie. Checklisty to jest bardzo fajna forma, która Ci bardzo pomoże w pracy. O tym nakręciłem też także inny film, co przypinam Ci tutaj w karcie powyżej. I dzięki takiej checkliście będziesz spełniał kolejne kroki, będziesz miał też większą motywację, by do tego dojść, ale będziesz widział, jak to wszystko się posuwa. Nawet jak na początku jeszcze nie będziesz widział tych pieniędzy i tak jak ja widzisz, stworzyłem sobie właśnie taką checklistę, żeby nagrać ten film i wiedzieć, co po kolei chcę Ci powiedzieć. Więc takie coś sobie możesz zrobić i po kolei zaznaczać. Ok, a więc w ten sposób możesz zarabiać w internecie naprawdę fajne pieniądze z czasem. Oczywiście, jeżeli będziesz robił to regularnie, Twoje zyski będą rosnąć. Zarabianie w internecie to jest przede wszystkim wiedza, więc po prostu zasubskrybuj ten kanał, zostaw lajka i komentarz. Będę Ci też wdzięczny za to, ponieważ daje mi to motywację, żeby tutaj po prostu nagrywać te filmiki dla Ciebie i zobacz te kolejne filmy, o których mówiłem, żeby uzupełnić tą całą wiedzę. Widzimy się w następnym tygodniu. Trzymaj się, cześć.